Ile ja bym dał, żeby zrobić coś... Nie wiem. Ile ja bym dał, żeby zrobić coś poważniejszego w życiu kiedyś, jakiś ambitniejszy materiał, ale nie, oczywiście otarło się. No, pan Gotten śmieszne. No, nagra filmik jak... O, jaka super gierka. Nagraj, weź Fangotten, nagraj jak Menel chodzi i się przewraca. Taka śmieszna gierka. Tyle lat człowiek robi coś, stara się tutaj o życiu, nagrywa na prywatnym kanale. Nie, oczywiście tylko widzą, że... No, <laughs> nagraj coś śmiesznego. O, dzień dobry. Widzę, że już tu jesteście. Kreatywność twórców gierek na smartfony nie zna granic. Te gałgany wszystko tak udziwnią, takie fikołki pododają, że ciężko przejść obok tego obojętnie, no a zwłaszcza jeżeli mamy okazję przy tym wyglądać i brzmieć głupio. A jak to można jeszcze nagrać i wrzucić do internetu, żeby inni zobaczyli, o to dajcie spokój, to już człowiek spełniony. I tak też jest w dzisiejszym przypadku, bo mam dla was coś specjalnego. Chicken Scream. Ostrzegam, to może być najgorszy materiał, jaki kiedykolwiek widzieliście na tvgry. Hej, wow, skoczyłem. Bardzo chciałbym, tak jak we wcześniejszych filmach, używać różnych skomplikowanych słów i zawiłych konstrukcji zdań, ale oprócz tego, że tym kurczakiem, którego widzicie na ekranie, sterujemy za pomocą naszego głosu, chodź, taś, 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 skok, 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 a nad niewieloma innymi elementami można się rozwodzić. I to jest tylko tyle i aż tyle. Okej, czas wytoczyć... O nie. Rusza się, zapomniałem. Sterowanie jest proste i piękne. Dlaczego proste? Ano dlatego, że by się poruszać, nie musimy wcale znać języka kurzego, chociażby w wersji uproszczonej, który i tak zawiera wiele dziwnych głosek i całkiem trudną gramatykę, by po prostu sunąć naprzód lub skakać. A dlaczego piękne? Dlatego, że możemy dać upust swoim emocjom i kreatywności, mówić cokolwiek, a efekt będzie podobny. Bo sterowanie odbywa się za pomocą natężenia naszego głosu, jego głośności, a nie komunikatu, który nadajemy. Możemy więc śpiewać la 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 la.
The bloody hell was that?
Śmiać się, ha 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 ha, wrzeszczeć, a mówić w wymyślonym języku. Urlawany, takie mówienie po norwesko, łotewsko, czesko-polskim nie idzie mi najlepiej. Udawać helikopter.
I wydawać różne dziwne, nieweryfikowalne dźwięki. Może trzeba szeptać. Chodź, chodź. Taś, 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 taś. Jak się mówi na kury? Cik. Fa. Taś, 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 taś. Czyki, czyki, czyki. Nie jest źle, mamy już jeden skok, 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 skok. Yeah. A, a, ha. Ha, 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 ha. Okej, może po prostu wystarczy, że ja będę coś mówił. O, jest, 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 jest dobrze. O, nie zdobyłem. Nie zdobyłem. Ilość reklam tutaj, w tej grze, za bardzo przywodzi mi na myśl mój własny osobisty kanał. Dlatego właśnie czuję niesmak. Homo sapiens nie bez powodu zagarnął planetę dla siebie, wspinając się po ogniwach łańcucha pokarmowego. Dysponuje on bowiem wysoko rozwiniętą umiejętnością uczenia się i wysuwania wniosków. Po wielu próbach i różnych wariacjach dźwięków jesteśmy w stanie opracować schemat dużo bliższy ideałowi. Okazuje się, że warto łączyć różne techniki, by zwiększać swoją efektywność. Dzień dobry, tutaj Adam Wawrzyński. Właśnie oglądacie podcast Adam Wawrzyński Podcast. Losowe rzeczy! Taboret! Krzesło, stół, śliwki. Taboret. Sznurek! To jest właśnie, jeżeli ktoś by pytał, to jest właśnie to, czym ja... To jest właśnie sposób, w jaki ja zarabiam na życie. Ale nie dajcie się zwieść. Oprócz jawnej śmieszności i dawki absurdu, po dłuższej sesji wrzeszczenia do mikrofonu i zachowania, które sprawiłoby, że przeciętny szympans czułby się zażenowany, Chicken Scream mówi nam bolesną prawdę o człowieku jako gatunku. Jesteśmy w stanie zrobić wszystko, by zamanifestować swą wyższość i dać upust swojemu choremu egoizmowi. Jesteśmy w stanie nawet zamknąć kurę w jakimś pudełku i kazać jej biegać i skakać wtedy, kiedy na nią krzykniemy. To wszystko na dziś. Mówił do was Fangotten. Hej.
Too feeble to conceive what I have accomplished.